Czy prawnicy pracują zespołowo? Tak. Tworząc własne kancelarie, współpracując z organizacjami zewnętrznymi bądź z innymi prawnikami. Też w życiu prywatnym bardzo przydaje się umiejętność, którą nazywamy pracą zespołową. Patryk Lencioni w swojej książce Pięć dysfunkcji pracy zespołowej mówi, że najważniejszym fundamentem, który buduje pracę zespołową, jest zaufanie. Co zatem zrobić, żeby menadżerowie w organizacjach prawniczych nie mówili ufam, więc sprawdzam? Do tego potrzebne są trzy podstawowe elementy, nad którymi skoncentrujemy się podczas szkolenia z tego właśnie zakresu. Pierwszy, umiejętność zbudowania poczucia własnej wartości, tego silnego elementu naszego charakteru, który pozwala nam wierzyć, ufać bez dodatkowych podtekstów i innych uwag. Drugi to właściwa komunikacja, a trzeci, który jest właściwie konsekwencją tej właściwej komunikacji, to tworzenie wszelkich rozmów, negocjacji, ustaleń zasadą wygrana, wygrana. Zapraszam bardzo serdecznie na szkolenia organizowane w ramach Akademii Rozwoju Prawnika przez wydawnictwo C H Beck.